Dlaczego oczy toksycznych osób mogą wydawać się takie puste? Wyobraź sobie, że patrzysz w oczy osoby, która właśnie cię skrzywdziła. Uśmiecha się, ale jej źrenice nie drgną. Mówi, kocham cię, ale w spojrzeniu nie ma iskry. To jak okno do pustego pokoju. Nie ma tam życia, tylko mrok. Dlaczego? Zapnij pasy, bo zaraz odkryjesz mroczną naukę stojącą za tym zjawiskiem. Neurologia pustki, czyli gdzie podziały się emocje. I czy oczy toksycznych osób są jak wyłączone telewizory. Migoczą, ale nie emitują sygnału. Winowajcą są trzy mechanizmy. Po pierwsze, martwa strefa w mózgu. U osób narcystycznych lub psychopatycznych ciało migdałowate, czyli ośrodek empatii i strachu, często jest mniej aktywne. Gdy ty czujesz ból, ich mózg nie rejestruje go jak własny. Dlatego ich spojrzenie nie drży, gdy krzywdzą. Po prostu nie widzą twojego cierpienia. Po drugie, brak neuronów lustrzanych. Te neurony odpowiadają za odczuwanie cudzych emocji. Na przykład płaczemy, gdy ktoś płacze. U toksyków często są one uśpione. Efekt? Patrzą na łzy jak na deszcz za szybą. Obserwują, ale nie czują. Po trzecie, maskowanie kontra prawda. Toksyczni ludzie są mistrzami sztucznych uśmiechów, ale oczy zdradzają prawdę. Mięśnie wokół oczu nie angażują się, gdy emocje są fałszywe. Stąd efekt uśmiechu Jokera. Usta skrzywione w grymasie, a wzrok zimny jak lód. Oczy nie kłamią, czyli co naprawdę widać w ich spojrzeniu. Narcyz, jego oczy szukają twojego zachwytu lub strachu. Gdy mówisz o swoich sukcesach, patrzy jak na konkurenta. Źrenice zwężają się, powieka drga. To walka o status. Psychopata. Jego wzrok jest jak skaner, bada pod kątem użyteczności. Nie mrugnie, gdy kłamie. W badaniach udowodniono, że psychopaci mają mniej ruchów gałek ocznych w stresujących sytuacjach. Ich mózg nie odczuwa lęku. Socjopata. Oczy jak zwierzę w pułapce. Dzikie, nieprzewidywalne. Często unikają kontaktu wzrokowego, bo boją się, że przejrzysz ich grę. Przykład z życia. Gdy powiedziałam mężowi, że mam depresję, jego oczy stały się nudne. Jakby patrzył na reklamę pasty do zębów. Powiedział do mnie, weź się w garść! I wyszedł. Wtedy zrozumiałam, że nie ma w nim współczucia, tylko pusty ekran. Dlaczego to jest takie przerażające? Odpowiedź kryje się w ewolucji. Nasze mózgi mają wbudowany detektor spojrzeń. Gdy ktoś patrzy na nas pustymi oczami, układ limbiczny, czyli część mózgu odpowiedzialna za przetrwanie i emocje, krzyczy: uciekaj, to drapieżnik.
Eksperyment? Badania F M R I pokazują, że gdy ludzie widzą zdjęcia pustych oczu, aktywuje się u nich jądro migdałowate. To reakcja na emocjonalne zagrożenie. Ciekawostka? W kulturach na całym świecie złe oczy, na przykład wampirów, demonów, zawsze opisywano jako pozbawione blasku. To uniwersalny kod. Brak duszy równa się brak życia w spojrzeniu. Jak odróżnić smutek od toksycznej pustki? Nie każda osoba z zimnym spojrzeniem jest toksyczna. Klucz to kontekst i konsekwencje. Smutek. Oczy są przygaszone, ale wciąż reagują na twoje emocje. Na przykład łzy wywołują współczucie. Toksyczna pustka. Oczy są jak kamień. Nie drgną, nawet gdy krzyczysz. Brakuje im synchroniczności z sytuacją. Na przykład śmieje się, a wzrok jest martwy. A teraz szybki test na miejscu. Opowiedz komuś o swoim dzieciństwie. Jeśli osoba udaje zaangażowanie, kiwa głową, ale oczy nie zmieniają wyrazu. To czerwona flaga. No dobrze, ale jak się chronić? Triki, by nie dać się zmylić. Po pierwsze, nie szukaj duszy w oczach, szukaj czynów. Toksyczni ludzie często mają hipnotyzujący wzrok na początku znajomości. To część polowania. Zamiast się zachwycać, obserwuj, czy ich działania pokrywają się ze słowami. Po drugie, zadaj niewygodne pytanie. Gdy widzisz pustkę, zapytaj, co teraz czujesz? Toksyk zwykle odpowie ogólnikiem, wszystko okej, bo nie potrafi nazwać emocji. Po trzecie, użyj lustra. Stań naprzeciwko lustra i powtarzaj. Moje oczy mają prawo widzieć prawdę. To buduje intuicję. Gdy znów zobaczysz pustkę, zaufasz sobie, a nie iluzji. Cytat, który warto zapamiętać. Oczy są zwierciadłem duszy, ale toksyczni ludzie często zamykają je na klucz, byś nie zobaczył, że w środku jest tylko kurz. Pamiętaj, puste oczy to nie jest twoja wina, to znak, że ktoś wypalił w sobie most do człowieczeństwa i ty nie musisz go dla nich odbudowywać. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.